Nareszcie, powróciłem, moje imperium niedługo powstanie, niedługo cała Ameryka będzie moja. Coś mi tu nie gra.
Spokojnie, wszystko gra, a tak w ogóle to kim ty jesteś? Nie poznaję twojej flagi, a przeczytałem sporo książek o historii.
Jestem Imperium Imberyjskie, najpotężniejsze amerykańskie imperium.
Przepraszam, ale to ja jestem najpotężniejszym imperium.
Doprawdy, a czy ty podbiłeś 12 milionów terenów, mając przy sobie jeden kurwa miecz oraz armię wojowników narzekających bez przerwy na chłód i głód? No, właśnie tak myślałem.
Ej, wyluzuj, uspokój się trochę.
Jak ja mam się uspokoić, jak w tych czasach żyją sami kretyni, uważacie się za najpotężniejszych, bo co? Bo podbiliście całą Amerykę, no słucham.
My ją nie podbiliśmy. My ją obroniliśmy.
Ta, poważnie, niby przed kim?
Przed arcywładcą.
Przed kim, powiedziałeś?
Przed arcywładcą.
Ja pierdolę.
A co, ty go znasz?
Czy go znam, czy go znam? Arcywładca jest moim największym wrogiem. Nasz spór zaczął się w momencie, w którym trafiłem do świata martwych. Co jest? Pieprzone skurwysyny, jeszcze pożałują, że przez nich trafiłem do tego miejsca. Co tu się od Janie Pawliło?
No proszę, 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 kogo tym razem tutaj przywiało?
A ty to niby kto?
Jestem arcywładca, Bóg i władca tego świata, i rozkazuję ci się poddać i oddać mi swoje tereny.
Co? Ty chyba nie wiesz, co dupisz. Ty chyba nie wiesz, kim jestem. Jestem Imperium Imberyjskie, kraj, który pokonał Imperium Brytyjskie 3 razy z rzędu, oraz kraj, który miał ponad milionową armię żołnierzy. I nigdy nie oddam swoich terenów, a już na pewno nie takiemu gównie wyjętym kombinerkami z dupy murzyna na Zadupiu Dolnym w Podlasiu o godzinie 21:37.
Mam rozumieć z twojej wypowiedzi, że się nie zgadzasz, to skoro nie oddasz mi ich dobrowolnie, to odbiorę je siłą.
No to dawaj. Hona solo z boku. I tak to się zaczęło. Nasza wojna była chyba największą wojną w świecie umarłych, lecz niestety zakończyła się moją przegraną. Od tamtego dnia poprzysiągłem sobie, że zemszczę się na arcywładcy za to, co mi zrobił.
Wiesz, arcywładca jakoś przeniósł się ze świata umarłych tutaj, i teraz zamierza podbić ten świat.
Jeśli mówisz prawdę, to jestem po waszej stronie.
Jeśli szukasz arcywładcy, to jest on.
Mam go.
Co? Już? Jak ty go tak szybko znalazłeś?
Znam arcywładcę dłużej niż wy, i wiem, jak myśli, jak się zachowuje, oraz czego chce. W skrócie jest to demon, który lubi niszczyć światy, i po tym jak z nim walczyłem ponad 10 lat, potrafię rozpoznać, gdzie on się znajduje nawet na ślepo, zresztą to chyba każdy by się domyślił, że jest w Afryce.
No w sumie, to masz trochę racji.
Dobra, lecę z nim walczyć.
Poczekaj, na pewno dasz radę w pojedynkę, on w tym świecie nie jest sam.
Pokonałem Imperium Brytyjskie 3 razy z rzędu, na pewno dam sobie radę.
Szachmat.
Ale my gramy w Uno, debilu.
I wy mi to mówicie w połowie rozgrywki.
Mówiliśmy ci na początku rundy.
A to wybaczcie, mój mózg ostatnio źle pracuje.
Przecież ty go nie masz.
Ha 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 ha. Co to było?
Ktoś nas chyba atakuje.
To pewnie ci z Europy, pewnie przyszli po zemstę.
To ty idź ich stąd wygonić.
Czemu ja?
Słyszałem atak z twojej strony kraju, dlatego ty ich stąd wygoń.
Ech, no dobra. Jak zwykle to ja muszę odwalać za nich całą robotę.
Gramy dalej, póki jej nie ma.
Kurwa, oczywiście, że tak.
Gdyby ten szef ruszyłby tę swoją dupę, to może nie mielibyśmy takich problemów. Zaraz, ty nie jesteś krajem z Europy.
To prawda, bo jestem krajem z twoich koszmarów.
Wielkie mi co, też tak potrafię. Noż ja pierdolę, kto to dał do scenariusza.
Niby taka wielka, a słabsza od baby na wózku.
Nie będziesz taki cwany, jak przyprowadzę tu swojego szefa.
Ta na pewno, już się boję.
Oj, powinieneś się bać. Szefie, Europa nas nie atakuje, atakuje nas jakiś psychol, jest on tak potężny jak Rosja po 15 monsterach.
Poważnie? Kto niby jest taki cwany?
Ty już dobrze wiesz, kto to taki.
O kurwa, to ty, jak ty, skąd ty, co jest kurwa?
Myślałeś, że jestem z tych osób, co nie szukają zemsty, niedoczekanie twoje. Ja zawsze pamiętam każdą z krzywd, a ty jesteś na pierwszym miejscu listy osób, które zrobiły mi krzywdę, a teraz nadszedł czas,
Żebym cię ostatecznie rozpierdolił. No to dawaj.
Pokaż, na co cię stać.
É só
Jesteś na serio głupi. Jeśli myślisz, że ze mną wygrasz, ja tu jestem najpotężniejszy, poddaj się.
Nigdy. Choćbym stracił nawet dwie kończyny, nie poddam się, a teraz ci pokażę, jaką mocą dysponuję.
Ta wielkie mico, jebudu. Nie mój miecz.
Teraz to się skurwysynku policzymy.
Jakim cudem jesteś tutaj taki potężny? W świecie martwych byłeś o wiele słabszy.
Ja zawsze byłem taki potężny, tylko że ty w świecie martwych byłeś niewyobrażalnie potężny, a w świecie martwych nie używałem pełni mocy, bo i tak uważałem, że to nie będzie miało sensu, za to tutaj masz jedynie te pustkowia, i teraz nadszedł twój koniec. Noż ja walę, nie teraz, nie w takiej chwili. Kurde, zużyłem całą moc z mego miecza.
Ha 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 ha. Mój plan się powiódł.
Jaki plan, co ty wygadujesz?
Mój plan przejęcia świata opracowywałem sobie go ponad 1000 lat. Przewidziałem nawet moment, w którym ty powrócisz. Wiedziałem, że jak użyjesz pełni mocy, to szybko ci się ona zmarnuje. I specjalnie zadałem ci to pytanie, żeby pełna moc twego miecza się wyładowała do końca.
O kurwa. Dałem się oskubać.
A teraz, skoro jesteś osłabiony, to możemy cię teraz w spokoju stąd wygonić. Sojusznicy, na niego. No i co Imperium Imberyjskie, po co ci był ten atak? Niedługo, ej. Słyszysz to?
5, 4, 3, 2, 1.
USA?
Spokojnie, Imperium Imberyjskie, pomoc nadeszła.
W samą porę USA, bo mam już pomysł, jak go pokonamy.
Słucham uważnie.
Ty zajmij się jednym z jego sojuszników, a ja się zajmę arcywładcą.
Okej.
Witaj USA, czekałem na ciebie.
To mnie trochę zdziwiło, ale dobra, czas cię zniszczyć.
Wyluzuj, ja nie chcę walczyć, ja chcę pomóc.
A to mnie zdziwiło jeszcze bardziej.
Posłuchaj, wiem, że to wygląda, jakbym pracował z arcywładcą, ale tak naprawdę to mam go głęboko w dupie, okłamał nas i to nie raz, powiedział, że będziemy potężni, a tak naprawdę jesteśmy coraz słabsi, jeszcze nas okłamał, że nie ma żadnych wrogów, mam już go po dziurki.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Weź to. Mam pomysł, jak go pokonacie.
Jaki?
Powiem ci na ucho, żeby nie usłyszał.
Jesteś pewny, że to zadziała?
Jestem pewny. Żegnaj USA.
Żegnaj, i dzięki za pomoc.